Pałac Biskupów Kujawskich w Wolborzu został wzniesiony w latach tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem do tysiąc siedemset siedemdziesiąt trzy, gdy Wolbórz był pod rządami biskupa Ostrowskiego, z wykorzystaniem murów istniejących budowli z początku siedemnastego wieku, według projektu architekta włoskiego Franciszka Plazziego, z przeznaczeniem na re-, na letnią rezydencję biskupów kujawskich po tym, jak wyprowadzili się oni z wolborskiego zamku.
Wiadomo, że Wolbórz to również historia. Co mogliby Państwo powiedzieć ym, o historii tego obiektu?
Jak e, widzicie, mieścimy się w e, siedzibie e, biskupów e, tak, kujawskich. Otaczają nas piękne barokowe budynki e, z e, zapleczem. E, pomnik, który widzicie za nami, został e, poświęcony e, wymarszowi wojsk e, Władysława Jagiełły pod Grunwald. W budynku tym mieściło się liceum pedagogiczne, potem został przekształcony w Technikum Mechanizacji Rolnictwa. E, Nazwa szkoły ewoluowała. Obecnie jest to Zespół Szkół Rolniczych Centrum Kształcenia Ustawicznego w Wolborzu. Niemniej e, bazą jakby do tej szkoły była mechanizacja rolnictwa i to ona również dzisiaj e, pełni tutaj główną jakby taką funkcję i spaja te tradycje z nowoczesnością.
Pałac ten należy do najświetniejszych, e, rezydencji magnackich w Polsce z okresu późnego baroku. Wolborski pałac był używany przez biskupów kujawskich do tysiąc osiemset osiemnastego roku. Następnie przejęła go Komisja Rządowa Wojny Królestwa Polskiego, lokując tutaj w tysiąc osiemset trzydziestym czwartym roku inwalidów wojennych. Następnie dawna rezydencja biskupa stała się koszarami dla dwóch rot rosyjskiego Połockiego Pułku Piechoty. Spowodowało to znaczną dewastację pałacu i parku, pogłębioną jeszcze spaleniem go podczas pierwszej wojny światowej. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku był on użytkowany kolejno przez Wyższą Szkołę Gospodarstwa Wiejskiego, Dom Dziecka i Liceum Pedagogiczne. W pałacu mieści się izba muzealna przechowująca pamiątki historyczne z dziejów Wolborza. W latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym przeprowadzano generalną restaurację pałacu. Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku dawna rezydencja biskupów kujawskich jest siedzibą Zespołu Szkół Rolniczych Centrum Kształcenia Ustawniczego w Wolborzu.
Jaki film został w tej szkole nakręcony?
Rzeczpospolita Polska. Babska.
Mamy nareszcie własny dom i zawsze będziemy razem.
Ten folwark należy do naszej osady. Możemy go zająć na mocy prawa.
Ledwo skończyła się jedna wojna, zaczyna się następna.
Spotkałyśmy się z lekceważeniem ze strony mężczyzn. Czy mamy im się poddać?
A kiedy na polu bitwy rządzi miłość, trup ściele się gęsto. Telewizji Kino Polska.
Tak szybko jak zaczęło się nasze zwiedzanie Pałacu Biskupów Kujawskich w Wolborzu, tak samo szybko się skończyło. Okazuje się, że nie trzeba daleko szukać, żeby znaleźć piękny zabytek. Wystarczy tylko kilka kroków i trochę chęci.